Ósmy września, dzień w kalendarzu, historia żyje w narodowym gwarzu. Chwała i walka, zwycięstwa w tle, Polska pamięta, to wszystko w niej jest.
tysiąc czterysta osiemdziesiąty siódmy Kopystryńska bitwa. Polskie wojsko zwycięża, duma jest prawdziwa. tysiąc pięćset czternasty Orsza wielka chwała. Moskwa ucieka, a zwycięstwo jest nasze. Każdy wiek ma swój dzień i swój blask. Naród walczył, by przetrwać ten czas. Krew na polach, a w sercu nadzieja. Tak rodzi się siła, co nigdy nie ginie. tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty potop spada z nieba. Warszawa zdobyta, lecz wciąż była nadzieja. tysiąc siedemset siedemnasty Jasna Góra świeci. Korona na obrazie daje siłę dla dzieci.
Ósmy września, dzień w kalendarzu, historia żyje w narodowym gwarzu. Chwała i walka, zwycięstwa w tle, Polska pamięta, to wszystko w niej jest.
tysiąc osiemset dwunasty Borodino płonie. Francuz z Rosjaninem walczą o koronę. W tym dniu rodzą się także bohaterowie. Bargielski, Kowalczyk zapisani w słowie. To jest pieśń pokoleń, to jest duma narodu. Zwycięstwa i porażki uczą życia i trudu. Ósmego września przypomina nam wciąż, że Polska to wiara, wolność, honor i dom.
Ósmy września, dzień w kalendarzu, historia żyje w narodowym gwarzu. Chwała i walka, zwycięstwa w tle, Polska pamięta, to wszystko w niej jest.